Witam serdecznie. Chciałbym taki puścić odcinek, jakby co się u mnie zmieniło. I chodzi o to, że jakiś miesiąc temu kompletnie straciłem nadzieję na odzyskanie kontaktów z dziećmi. Tam nadzieję we mnie podtrzymywał ojciec, który do mnie dzwonił i przywróciły się kontakty z dziećmi, a teraz po prostu mu się urwały kontakty z dziećmi i to było tylko takie, wiecie, że to go bardziej boli, bo wiesz, jak się dzieci do ciebie wrócą, a potem odejdą, to to boli. Jak ktoś ci coś da i potem zabierze, to jest jeszcze większy ból. No i ja zacząłem to, po prostu przeszedłem też, zacząłem i, zaczą, i obserwuję szczęśliwe życie w, w rodzinie, w moim otoczeniu, w mojej rodziny, mężczyzn, którzy mają wnuki, tak? I na przykład jeden z mojej rodziny, ja z nim rozmawiam na jakieś tematy, on mówi, wnuki przyszły, muszę kończyć. I odkłada słuchawkę. Dzieci, po prostu wnuki to dla niego jest taka radość, bo wiecie, jest tak, że jak jesteś w związku, masz partnerkę, dzieci odchodzą, to tak trochę się robi nudno w parze, nie? Ale potem przychodzą wnuki i dla dziadków to jest coś niesamowitego. Kontakty z dziećmi, uczestnictwo w ślubach, patrzenie, doradzanie im, rozwijanie rzeczy. Tak samo z innej strony po prostu też pojawiła się wnuczka, no i ten członek mojej rodziny to też tak samo, nie? On mówi, nie, no ja nie mam czasu, bo ja miał czas dwie godziny być na spacerze czy trzy, a do mnie nie miał czasu zadzwonić, nie? I ze mną pogadać. I ja zrozumiałem, że mnie to wszystko omija, czyli po stronie zysków to mam zero, nie mam zero, zaraz wam powiem, ile mam. O Jezus, co tu się dzieje z tym ekranem? Yy, balans. I po stronie zysków, <clears throat> po stronie zysków to mam tak, że jestem zablokowany na Facebooku, przepraszam, po stronie kosztów może. Po stronie kosztów to już prawie dziesięć lat dzieci nie widzę, płacę prawie dwa tysiące, dwieście tysięcy wydałem. I co ja z tego mam i co ja z tego będę miał? To jest bardzo proste pytanie. Transakcyjne. Co ja z tego mam i co ja z tego będę miał? Nie? Bo po to, po co się ma dzieci? Dzieci nie ma się po to, żeby płacić alimenty albo w sądzie być pozbawiony. Dzieci się ma po to, żeby te dzieci miały dzieci i żebyś bawił wnuki, bo to jest niesamowite szczęście i radość. I żeby cię, żebyś miał z nimi jakiś kontakt na święta, żebyś toczył życie rodzinne, kiedy już twoi rodzice odejdą. Po to się ma dzieci, nie? I transakcyjnie to tego po prostu moja rodzina z tego korzysta, nie? W taki sposób. Ja teraz tak, po stronie kosztów mam już dwieście tysięcy utopione, po stronie korzyści to tak, nie zapowiada się, żeby mi wnuki przedstawili, nie zapowiada się, żebym ja w ich życiu uczestniczył, yy, jestem przez nich zablokowany. Chłopaki To znaczy tak, ja mam syna w wieku lat około trzydziestu i dwóch w wieku prawie pełnoletności, nie? I nie mam kontaktu z tym starszym synem, nie odzywa się, nie mam i chyba nie złapię z nim kontaktu, nie? Czyli tutaj yy, po prostu po stronie korzyści mam zero, po stronie tutaj młodszego potomstwa to mam, nie mam korzyści. Nie zapowiada się, żeby mnie gdzieś zaprosili, żeby się ze mną chcieli spotkać, nie zapowiada się, żeby, żeby po prostu, żeby mnie, mi przyprowadzili wnuki, to, to nie mam korzyści. Gorzej jest tak, że jak ja dążę do kontaktu, to coś tam się dzieje takiego w ich, w ich otoczeniu, nie? Że na następnym rozmowie telefonicznej to albo ich nie ma, albo jeden śpi, albo drugiego nie ma, albo nie odbierają w ogóle, trzeba im przypominać i, i jestem zablokowany po, a po stronie strat to mam coś takiego, że jeszcze lubią mi wypomnieć jakieś wymyślone rzeczy zupełnie z czapy, z tych y, oskarżeń, które potokowo są zarzucone przez adwokatów, więc mam same straty, nie? I mam same straty z tych kontaktów i z tego dalej nic nie będzie. I ja zaczynam podchodzić, też się robię starszy, coraz trudniej mi zarabiać na te alimenty, ja zaczynam podchodzić transakcyjnie. Dlaczego ja mam wydawać kupę kasy na to, że po prostu i oni mają korzystać z tego, co ja w tej chwili wypracowuję, jako na przykład mój spadek i zachowek i tak dalej, jeżeli to jest inwestycja stracona, wręcz wciągająca dalsze koszty, nie? I ja przechodzę w tej chwili transakcyjnie. Ja podchodzę w tej chwili transakcyjnie do tego. Po prostu tak, jeżeli i nie, nie wiem, dajcie mi swoje opinie, ale ja chcę słyszeć opinię nie od gości, którzy mają w główkach wkręcone walcz o dziecko. Walcz o dziecko to znaczy nie walcz o dziecko, tylko jak będziesz walczył o dziecko, to matka zaprowadzi je do stu psychologów, którzy mu zryją beret, to robisz mu krzywdę. Ale komu robisz dobrze? Robisz dobrze tym prawnikom, którzy to wszystko obsługują. Widzę, patrz na sytuację, kiedy jesteś w sądzie, ona nie ma adwokata, ja nie mam adwokata i sędzia mówi, dzisiaj muszę to zakończyć. Ja to dzisiaj muszę zakończyć, bo te sprawy są puste, to są puste kalorie. Nikt tu nie zarabia na tych sprawach, ani jedna, ani druga strona nie daje zarobić. Prawda? To możesz się w to wikłać, czyli możesz się, możesz dziecko po prostu niby walczyć o dziecko i zrobić mu piekło psychologiczne psychologów, gdzie musi ciebie oskarżać, ciebie zdradzać. Widzę, możesz wywalić kupę kasy i w ten sposób możesz sobie terapię zrobić taką, że zaprzeczenie, agresja i tak dalej, taką pogodzenia się ze stratą. To ja od takich ojców to ja nie chcę, jak jesteś na tym etapie, ja nie chcę komentarzy, chcę od ojców, którzy mają już dawno urwane kontakty z dziećmi i jak to po prostu traktujecie. Wracając do tematu, ja zacząłem podchodzić do tego transakcyjnie.
Bo widzę, że z rozmów z ojcami, że inne podejście, jakaś taka miłość po grób i, i słanie pieniędzy i w ogóle czekanie, aż one przyjdą, to nie ma najmniejszego sensu. No po prostu to nie działa. Nie ma, wiecie, nie ma dobrej strategii i złej, tylko jest ta, która działa i nie działa. Nie ma samochodu dobrego i złego, tylko taki, który jeździ i taki, który yy, musisz go ciągle naprawiać i w niego ładować kasę i nic z tego nie, on nie jeździ, nie? I ja po prostu krótko teraz zacząłem pytać, yy, ja się będę domagał i po prostu powiem tak, że no ja się będę domagał w rozmowach z moimi dzieciakami, ja powiem im po prostu, słuchajcie, ja do tej pory na was wydałem dwieście tysięcy złotych i czy uważacie, że to jest w porządku po prostu mnie blokować na Facebooku, żeby waszych zdjęć nawet nie mógł obejrzeć? I mój plan jest taki, że będę, jak tylko się da, to będę ucinał alimenty, bo rozumiecie, transakcyjność. Nie będę miał wnuków, nie będę zaproszony. Te dzieci nic mi nie dadzą. Ja nic z tego nie będę miał, Wysoki Sądzie. Więc tutaj płacenie, i jeszcze przepraszam wam, to nie jest moje zdanie, ale takie przemyślenie, że y, alimenty to jakby inwestowanie, przy, przepraszam, w moją przyszłość. Taką w sensie na starość, żebym miał wnuki, żebym zobaczył, żeby, żeby miał jakieś życie towarzyskie, nie był sam, bo sobie się obwieszę na kablu od pralki, nie? No. <laughs> I, i to jest, a to nie jest alimenty, może sąd to uważa, że to jest taka opłata prostytucyjna, że było coś tam, coś tam i się powstało dziecko i to teraz płacimy za to coś tam, coś tam. Nie, to to nie jest tak. Ojcowie, może matki, to nie wiem jak to, może prostytutki tak uważają, ale ja, ja uważam, że inwestycja w dzieci to jest po to, żebym ja miał jakieś na starość radość z tych dzieci i z wnuków. I tutaj nie ma tego, więc mój plan na tę chwilę jest następujący, że jeżeli ta sytuacja, dzieci już, e, one chyba mają swój rozum i będą konsekwencje, po prostu transakcyjność jest taka, że jeżeli będzie tylko okazja, to ja będę walczył, żeby uciąć alimenty. Ja już tylko myślę o tym, że jeżeli nie ma zwrotu z tej inwestycji, to trzeba ciąć koszty i redukować straty. I redukować straty. Tu, jeżeli skierujecie winę w moją stronę, to nie ten kieruneczek. Idźcie sobie do budynku, w którym sędzina mi powiedział, to jest jej sąd, i tam do sądu rodzinnego z tymi problemami wszystkie zgłaszać. To sąd rodzinny to nam, mnie i dzieciom załatwił tą sytuację. Ja się tylko dopasowuję. I teraz tak, jeżeli będzie tylko możliwość, to zamierzam uporczywie po prostu ucinać im alimenty, jak tylko się zorientuję, że są w stanie sobie sami radzić, i zamierzam ich po prostu wydziedziczyć, jak leci, bo nie widzę takiej sytuacji, żeby do ojca latami się nie odzywać, blokować, dwieście tysięcy brać na łapę.
I po prostu dwa tysiące miesięcznie. Jeżeli yy, któreś z moich dzieci będzie to oglądać, to niech poproś po prostu opiekunkę prawną, żeby wypłaciła dwa tysiące, pokazała ci na stole, ile to jest dwa tysiące złotych co miesiąc i żebyście szli do sklepu, co to za to można kupić. Nie? I co ja, co wy ma, macie za te dwa tysiące? Może mieć zabawki, pół motora, dwa rowery, coś takiego, czy pół roweru, rower. A co ja z tego mam? Ja mam krytykę, że jakieś wypomin-, powielanie jakichś głupot wymyślonych przez i ja się z wami nie spotkam, to tak to nie będzie. To tak po prostu nie będzie. Nie? I mój plan jest w tej chwili taki, że natychmiast urwać alimenty, żadnego wsparcia finansowego, żadnego, nie? Przyjdzie to, sorry, no nie tak, że przyjdzie i daj dwieście, nie, to musi być regularne spotkania i wtedy, tak jak każdy normalny rodzic, będę wspierał dzieci, nie? I chciałbym to robić, <laughs> ale nie w tej sytuacji. Jak ktoś ja daję dwieście tysięcy, a mnie blokuje na Facebooku, yy, że ja nawet nie wiem, jak wygląda moje dziecko i moje dziecko, no chyba po prostu muszą, muszą się ogarnąć z rozumem. I tak samo mówię, wydziedziczenie już jest przesądzone w zasadzie. Jeżeli się w przeciągu najbliższych dwóch, trzech lat nie, nie tego, nie, po prostu sytuacja się nie zmieni, a powiem nawet może szybciej, to po prostu wydziedziczę to całe towarzystwo. Bo mi, ja nie wiem, nie, nie uważam, żeby moralnie było zasadne, żeby po prostu dorobek mojego życia, to, że ja po prostu pracuję, czasem mi po prostu słabnę i normalnie w głowie mi się kręci, bo już nie jestem najmłodszy, żeby ktoś po prostu był naszykowany tylko, żeby brać pieniążki, bo to jest takie kobiece. To jest takie kobiece, żeby po prostu tego... Nie, nie. To, że jest, są moimi dziećmi, dzieci, to ja zrozumiałem po mojej rodzinie. Twoje dziecko to jest dziecko, które utrzymuje z tobą kontakt, nie blokuje cię, odpowiada na każdy telefon, oczywiście nie w pięciu sekundach, bo to nie pogotowie, tylko telefon, S M S, utrzymuje z tobą kontakt i po prostu stanowi dla ciebie wsparcie, a nie obciążenie, że biorę od ciebie pieniążki, bo ty mnie biłeś paskiem kiedyś, co jest wymyślone. No sorry, dwieście tysięcy za bicie paskiem, no to ja dupę chętnie nadstawię, kto jest chętny. Możecie mnie lać, normalnie nawet przez pięć minut, żebym tylko dwieście tysięcy dostawał w dwóch tysiącach, co tego, nie? Co nie miało w ogóle miejsca, nie? I no cóż, myślicie o takim podejściu? Jak wam się to podoba? Tylko proszę, nie komentarze od gości, którzy tak, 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 będę walczył o dzieci, tak, tak, tak. Zniszczę życie psychologami, psychikę, wzmocnię finansowo prawników, dostanę papier, którym będzie można, który policjanci mi anulują. Pozdrawiam was serdecznie i zostawiam dla was sekcję komentarzy. Pamiętajcie dać polubienie i oglądajcie inne moje filmy.